Prosimy redakcje, żeby po kolei zadawały pytania do naszego rozmówcy. Bardzo proszę.
Marek Maliszewski dla Faktów TVN. Czego oczekuje pan, jakiego zachowania, jakich decyzji od Donalda Trumpa w sprawie Ukrainy?
Czy Donald Trump jest prezydentem Stanów Zjednoczonych i z całą pewnością będzie realizował interes przede wszystkim Stanów Zjednoczonych, nie interes Europy, nie interes Ukrainy i nie interes nawet Polski. Rozumiem, że dla polskich polityków jest to dziwne i niesłychane, że ktoś nie realizuje interesu swojego państwa, ale to jest właśnie normalność w świecie Donalda Trumpa. To, czego mogę oczekiwać, na co mam nadzieję, będziemy mogli liczyć, to to, że nie stracimy na układzie Trumpa z Rosją. Liczę, że zakończy tą wojnę tak, żeby Polska dalej była bezpiecznym krajem, żeby Polska nie weszła do żadnej wojny, żeby polscy żołnierze nie trafili pod żadnym pozorem na Ukrainę.
A czego oczekuje pan od prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego?
Wołodymyr Zełenski również powinien dbać o interes Ukrainy, powinien go prawidłowo rozeznać, powinien się zastanowić, czy kontynuowanie tej wojny jest rzeczywiście w interesie Ukrainy.
Już ostatnie pytanie. Jakich efektów oczekuje pan po wizycie Sikorskiego w Stanach Zjednoczonych?
Mam nadzieję, że dowiemy się czegoś więcej dzięki tej wizycie o planach Donalda Trumpa względem Europy. Mam wielką nadzieję, że Radosław Sikorski w Stanach Zjednoczonych będzie dbał o polski interes taki, jaki on jest naprawdę, czyli o to, żeby nikt nie oczekiwał, nie wymagał, nie domagał się od Polski wysłania żołnierzy na Ukrainę.
Dobrze, prosimy kolejne redakcje. Bardzo proszę.
Mateusz Dolniak, Telewizja Polska. Ja bym chciał zapytać, jeszcze nawiązać do Donalda Trumpa i do tego, jak pan ocenia jego propozycje, wypowiedzi, tezy. I druga rzecz, jak pan ocenia też postawę polskich władz w kontekście zakończenia wojny na Ukrainie?
Donald Trump, cała jego administracja ewidentnie prowadzi póki co rozpoznanie bojem, testuje swoich partnerów, testuje swoich przeciwników, testuje swoich sojuszników, więc jaka dokładnie będzie strategia na zakończenie tej wojny, to jest zdecydowanie zbyt wcześnie, żeby to w tym momencie przesądzać. Jest taka olbrzymia mgła wojny, widzimy znacznie mniej niż tak się naprawdę dzieje, więc jest zdecydowanie za wcześnie, żeby tą strategię ocenić. Uważam, że po owocach powinniśmy ją oceniać.
A jeśli chodzi o polskie władze i jakby ich podejście do zakończenia wojny?
Powinniśmy kibicować zakończeniu wojny. Ta wojna jest dla nas również szkodliwa, natomiast na takich warunkach, żeby nikomu nie przyszło do głowy, że ktoś wyśle polskich żołnierzy na Ukrainę. To jest najważniejsze zadanie państwa polskiego, nie wplątać się w tą wojnę, nie wysłać żołnierzy na Ukrainę.
Dobrze, Tygodnik Polityka.
Dzień dobry, Michał Tomasik, Tygodnik Polityka. Ja chciałem zapytać bardziej od tej strony, gdyby to dzisiaj pan był prezydentem i spotykał się z Donaldem Trumpem, to co by pan Donaldowi Trumpowi powiedział? Jaki z pana punktu widzenia jest teraz priorytet? Czy to jest stół negocjacyjny, przy którym Polski na przykład nie ma, jeżeli chodzi o wojnę w Ukrainie, czy Czy relacje polsko-amerykańskie, co by pan powiedział?
Zwróciłbym przede wszystkim uwagę na to, że my Polacy rozumiemy to, co mówi Trump. Rozumiemy, że musimy liczyć przede wszystkim na siebie. Każdy powinien liczyć przede wszystkim na siebie, bo sojusze, jak często pokazuje polska historia, są ulotne. I to, że ktoś na papierze coś nam gwarantuje, to nie znaczy, że rzeczywiście tego dowiezie. Więc bym przekonał go, że chcemy liczyć na siebie, że chcemy mieć tą siłę, ale że on też powinien pamiętać o tym, że musi pilnować wiarygodności zarówno swojej, jak i całych Stanów Zjednoczonych. Jeżeli Donald Trump rzeczywiście ma na myśli to, że jego głównym przeciwnikiem są Chiny i że musi sobie uporządkować sytuację w Europie, konflikt z Rosją po to, żeby skupić się na Chinach, to on w Azji również będzie potrzebował sojuszników. On tam będzie potrzebował Australii, będzie potrzebował Korei Południowej, Tajwanu, będzie potrzebował Japonii. I jeżeli zostawi Polskę, która jest wzorcowym sojusznikiem, która wydaje prawie 5% PKB na zbrojenia, które zawsze realizowała wszystkie zobowiązania sojusznicze, to straci swoją wiarygodność w oczach Japończyków, Koreańczyków, mieszkańców, nie wiem, Singapuru czy Tajwanu. W związku z czym, jeżeli rzeczywiście zamierza zmierzyć się w jakikolwiek sposób z Chinami, to będzie potrzebował do tego sojuszników i wiarygodności i Polska póki co jest bardzo wiarygodnym, bardzo dobrym sojusznikiem.
A chciałem jeszcze dopytać o sytuację z ostatnich dni. Czy miał pan jako prezes partii czas, żeby zastanowić się nad przyszłością posła Wilka?
Poseł Wilk niestety jest bardzo chory. Toczy go bardzo ciężka choroba i przyznał to zresztą w swoim oświadczeniu, a klub Konfederacji postanowił go zawiesić do czasu wyleczenia się, więc wydaje mi się, że dalsza koncentracja na pośle Wilku jest po prostu niewłaściwa, może mu przeszkadzać w leczeniu. Jego sytuacja osobista jest naprawdę dramatyczna, nie chciałbym w nią wchodzić. Apeluję, proszę o wszystkich o uszanowanie choroby posła Wilka.
Kolejne pytanie, bardzo proszę.
Ja chciałam zadać pytanie, ponieważ jestem przedstawicielem lokalnych mediów EB24 Net.
Bardzo proszę.
Wyjątkowo bliski się chyba stał panu Bełchatów w ostatnich miesiącach. Stąd też ta decyzja o tym, żeby tutaj ruszać z tą kampanią tak przez wielkie R.
Tak, ostatnio się naprawdę bardzo dobrze czuję w Bełchatowie. Już tu kilka razy przyjechałem w ciągu ostatnich miesięcy spotkać się chociażby z Patrykiem Marianem. Uważam, że Bełchatów jest naprawdę miastem dla nas symbolicznym, no, z tych powodów, o których mówiłem na konwencji. Raz dlatego, że to jest najbardziej zagrożone przez Zielony Ład miasto w całej Polsce. Zamknięcie przecież elektrowni w Bełchatowie sprawi, że bezrobocie w Bełchatowie i okolicach będzie na poziomie absolutnie gigantycznym. A cały Zielony Ład zmierza do tego, żeby Polska za 10 lat była tak zagrożona, jak obecnie jest Bełchatów. No i mieszkańcy Bełchatowa, zagrożeni najbardziej przez Zielony Ład, pierwsi zdali sobie sprawę, że temu trzeba przeciwdziałać i dlatego wybrali naszego Patryka Mariana na prezydenta Bełchatowa. A Patryk Marian jest dla mnie naprawdę pod kątem polityki wielkim autorytetem, jest dla mnie wzorem. Uczę się od niego, jak się tą politykę robi, żeby wygrywać. Stąd Bełchatów jest naprawdę dla nas miastem bardzo ważnym, bardzo symbolicznym. Myślę, że jeszcze nie raz tu wrócę.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Tylko zaznaczę, że właśnie też po to jest ten briefing prasowy, żeby teraz zadawać pytania, a nie czekać na łapanie na setki, także bardzo proszę, czy jakaś jeszcze redakcja?